Teraz dopiero to może byśmy
Trochę lepszy przyłapało.
Teraz byśmy się z tamtej strony odcięli.
O. Miejmy nadzieję, że zaraz zagadam.
Na tamtym polu coś.
Tak, o, będzie zmiana. Akurat wyskoczę i od tamtej strony muszę do niego wpaść, tak.
Tak. Ja zaczynam trochę wcześniej, więc akurat lecisz tam. Zanim ruszy to. Tak, ja akurat też zwolnię.
Dobra.
Dzięki.
Siema. No dzisiaj nie widzę tak kolorowo.
Co?
Dzisiaj już nie tak kolorowo, co?
Dlaczego?
No, wielkość troszeczkę więcej jazdy, co?
Kurwa, bieda, że chuj to.
Masakra. Niby ten sam deszcz, nie? I teraz to była chyba bez podsiewu. No i ciekawe, czy by to aż taką rolę odegrało dużą?
No to wygląda.
Ty masz inną niż w tamtym roku sieczkarnię?
Nie, tak samo.
Samą, nie? Też tak właśnie. O, to u nas tak mniej więcej ciekawe, ile tu hektarów w okolicy łapiecie. Powyżej 100, no więcej, około 200 będziecie mieli?
No może i będzie.
O.
200 to spokojnie.
Zawsze to wy około miesiąca jesteście, nie? Tu nasze strony.
Tak 3 tygodnie.
No tak jak... Oj, powiem ci, że jeszcze tak na początkach z Krzyśkiem rozmawiałem. No kiedy kiszonki, kiedy kiszonki?
No.
A ty słuchaj, w połowie września gdzieś.
<laughs>
Kurwa, teraz te parę dni upałów przyszły, ty Krzysiek, nie dałoby rady kiszonki w tym tygodniu? Oj, Krzysiek już kolejkę ustawił. No przecież teraz nikogo nie wciśnie.
No.
Było pytanie, a no później, a teraz wszystkim schnie ta kukurydza.
No.
No mówię, to też że 4-5 dni postoi i to już jest koniec. Tamta akurat by doszła może jeszcze.
No.
Tak to jest lipa totalna w tym roku. Powiem ci, w tamtym roku to myśleliśmy, że gorszego roku nie będzie. W tym się fajnie zapowiadało, naprawdę.
Tak.
Zapowiedź była fajna, bo kiszonki jak na... Co ja mówię, kiszonki, kukurydza jak ruszyła, to tak z parę miesięcy temu to gdzieś u niektórych to taka była, nie?
No. Że bieda jak chuj.
Czekaj, będzie tak, będzie 6 hektarów. I teraz masz tak raz. No z 20 będzie.
No ty ten, no to rozrzutnik wychodzi 4,5 metra, powiedzmy 800 metrów, to wychodzi ci 30 jarów, tak? W jedną stronę.
No.
30 jarów. No to co to jest? 3 forżnity z hektara.
No. Bieda, bieda w tym roku.
No.
Szósta, chuj, może się kurwa obrobimy kurwa do dziewiątej. Pasowałoby.
No zobacz jak to idzie, mówię, no to nie tracisz na nawroty, nie?
Tak. Dokładnie, tylko się jej ciągnie, nie?
I idziesz i jak mówię, jeden rozrzutnik wychodzi na całe prawie okrążenie, no to ino by tylko oni nadążali.
Tam też środkiem widać, że nie ma wcale.
O.
O, bo trzeba zapierdalać na bazę, kurwa, po paliwo.
Ile ona tak ci mniej więcej dziennie, jakby tak, no dzień cięcia, nie? Tak jak gniecie tam od 8 przypuśćmy do 8. Ile ona ci tego...
No, 500 to braknie, kurwa. Prawie 50 litrów na godzinę opierdoli.
Ja pierdolę, no musi mieć siłę, kurwa.
Tak.
To się tak tylko powie, nie? Że a 900 zł na godzinę, nie? Ale kurwa, ile to paliwska, ile tego wszystkiego, eksploatacji maszyn, to też...
O. To jest, wiesz, to jest dobrze, póki jest dobrze.
Tak.
Jak coś się rozpierdoli, to już w tysiącach idzie, kurwa.
No.
To ci powiem, sam jeden walec na gniotowniku kosztuje, taki zwykły, zwykły walec, kurwa, taki normalny, który tam na sezon ci starszy, no to kosztuje 5000, kurwa. No. A taka premiumka, no, która starczy na 1000 godzin, no 1500, no to kosztuje nawet 12 tysięcy.
Ja.
No jeden walec.
No ty, jak ja byli na życie, i nie wiem, czy ja się przesłyszałem, czy nie, ta przystawka do cięcia, nie, żyta to 300 tysięcy.
No.
On mówił, coś koło, no bo to nówka podobno chyba była, czy coś.
No prawie.
No.
Kupę pieniędzy, kurwa.
To kurde.
No.
Sama ta głupia przystawka. Bez której no paga nie róż, nie?
A no bo to... A no kurwa, naklejka jest, nie?
No.
Jest naklejka i chuj.
Już nie wiem, przejechał. Powinien zaraz być, bo się kurzy.
Jedzie, tak?
No, dziadek już sprawdzi. Już się nadążają to. No kurwa, minutę, dwie będę stał, to nie będę przecież.
To już jest.
No to
Zanim zawrócicie, zanim to spokojnie.
się nie opłaci, kurwa, tam wam tego.
Nie no, przy jednym będziesz stał z minutę, ze dwie, no bo akurat ten miał stąd leciał, nie?
No.
No to jeden zawsze będzie z końca tu startował.
No, ta. Kurwa, rano będziemy mieli zajebistą drogę. Ja pierdolę, jeszcze przyczepkę muszę wziąć i drugiego Mausera, kurwa. 2000 litrów muszę przywlec dzisiaj, jutro. Drugą sieczkarnię jeszcze zatankować też.
No to... Ja. To mi wrog jest tyle potrzebne. Nawet nie, co ja mówię, ja pierdolę.
No ja to wyleję, kurwa, w ciągu 15 minut, kurwa. Porozlewam, pizdu.
No, idzie tornado.
No, mój ciągniczek od siewnika, kurwa.
Ty jeździsz?
No.
No da 200 koni starczy jak nic pod taki silnik.
Kurwa, wystarczający. Ci powiem, on ma tylko 5000 motogodzin. No.
Właśnie widać, że on taki nowszy troszeczkę bardziej.
No.
Bo jak on już przyjechał, to już tak z daleka.
No widać zaraz, nie, że świeży, nie?
No, widać, no to te maszyny jednak u was robią tam na tym. Bo jednak to tam trochę się na nich odciska.
Nie no, największy jest 936.
Kurwa mać. To ile on tam ma? 300? 20?
300... Co?
320 koni?
Nie, on ma coś koło 340 chyba, tamten akurat, no.
Ja.
Jest kawał czołgu, kurwa. Tylko że jego to trzeba dociążyć zawsze, nie? Bo tak to co to on, kurwa, on tego, u nas zresztą to on tylko stoi, robi tylko praktycznie, o, w kukurydzy jeździ. No to ile? Miesiąc czasu i stoi, no i tam trochę w przyczepę jest wpinany, ale to tam... Zresztą jak wszystkie ciągniki prawie, kurwa, u nas stoją.
A ten. To ile wy wszystkich macie ciągnik? No bo sieczkarni jest 11, jo?
No.
Sieczkarni jest 11, no i co, do każdego mniej więcej liczyć po dwa? No czasami nie 3.
Po dwa, no. No, to masz tylko Fendy.
Ile to będzie? I wszystko Fendy? No tak, jak w jednej mace siedzieć, no to już wiadomo, nie?
No, tak.
Jak coś grzebać czy coś, to już zawsze każdy będzie od ramiejka.
No kurde, wiadomo, że to. No poczekaj, no to masz 24, 24, no 28 jest na pewno.
No ze 30 będzie pewnie. Ja ci kręcę.
Nie, ale no naprawdę wasza ta no, firma Gołębie to się ładnie rozrosła. Gdzie nie teraz nie popatrzeć na YouTube'a, o ty u mnie byli też od nich, to tam naprawdę no.
No.
Galanty kawał sięgają, na każdą stronę się porozjeżdżaliście i...
Ta. Ci powiem, że już odchodzą takie te 515, co kiedyś były, te 14, nie?
A, te faworytki. A, no to od tego się wszystko zaczęło, nie?
Ta, no, nie. Już się wyzbywają, już przechodzą na to wszystko, kurwa. Wszystko na wario, kurwa.
No. Też wygoda pracy, ale inaczej wszystko pracuje.
Tak. No ale to też, kurwa, to nie jest tak, że jeszcze żeby umiały jeździć, bo niektóry to kurwa nie umie jeździć, kurwa. Niby on, o, dobra, umie, a.
Wiesz, tu już więcej elektroniki, tego wszystkiego.
Nie, to chodzi o zasadę jazdy, nie?
Też no.
Typową. Który to nie ma pojęcia, jedzie, bo jedzie, kurwa. Gargamel, kurwa. <laughs>